Już czas na zmianę. Postanowiłem, że powierzę to najlepszemu. Komuś, komu mogę ufać. Radowid!
Stęskniliście się za Wiedźminem od Netflixa? Bo ja nie, ale kilka dni temu premierę miał trzeci sezon tego potworka, więc należałoby sprawdzić, co tym razem scenarzyści sprezentują nam w nowych odcinkach. A jeszcze ważniejszym pytaniem jest, kiedy pojawi się romans Jaskra z Radowidem, bo chyba tylko dla tego absurdu trzeci sezon przyciągnie oglądalność. Nie przedłużając, zachęcam do pozostawienia suba i łapki w górę, a teraz miłego oglądania, na tyle na ile jest to możliwe. Kiedy pierwsza scena w twoim serialu wygląda jak kadr z polskiego serialu obyczajowego, to nie wróży ci to sukcesu. W dziwnym, otwartym kadrze do nieproporcjonalnie dużego pomieszczenia wchodzą jacyś ludzie.
Poszukujemy dziewczyny i wiedźmina. Ona ma szare włosy i nadobne szlacheckie oblicze, on jest nieokrzesanym, bladolicym brutalem.
No i zaczyna się netflixowska jakość produkcji. Głos kompletnie źle dobrany do postaci. Co to w ogóle są za okulary? No i goście słyszą jakieś szelesty i wychodząc na dwór spotykają Geralta. Mimo innej jakości zwolnionego tempa, nadal przypomina to sceny z polskiego Wiedźmina.
Upraszam o łaskę.
Po iście netflixowskim dialogu Geralt zabija profesora.
No cóż.
Po intrydze widzimy całą trójkę, czyli Geralta, Yennefer i Ciri jadących na koniach. Przyjeżdżają do jakiejś samotnej chaty pośrodku niczego i wynajmują ją od jakiegoś starca. Yennefer jest jakoś bardziej opalona niż zwykle.
Nie mogę zmienić przeszłości, ale zrobię wszystko, żeby pomóc Ciri rozwinąć zdolności magiczne.
Pisze ona do Geralta jakiś list, w którym chce ponownie go do siebie przekonać. W międzyczasie uczy Ciri magicznie rzucać kamieniami.
Wie pani, co robili? Rzucali kamieniami w tego dinozaura.
Znowu.
Ciri, Yennefer, czas uchodzić!
Ich sielankowy czas jest przerwany przez kolejnych bandytów, którzy chcą ich pojmać. Nie odnajdują ich i postanawiają spalić budynek.
Pal się, pal się, pal się, pal się.
Uciekinierzy ponownie zmieniają miejsce pobytu. Tym razem na jakiś kościół? Yennefer podróżuje z nimi, ale tak jakby jest wykluczona, pomimo tego, że i tak uczy Ciri magii.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie!
To tylko wieśniacy, Geralt.
Jedźmy już.
Później znowu wyjeżdżają i docierają do jakiegoś zagajnika, gdzie swój szałas ma Yarpen Zigrin.
Czy to byłoby aż takie złe? Będziemy kontynuować lekcję magii, jeszcze nim roztopi się lód, obiecuję.
Mogę wam już przewidzieć, że będzie to jedna z niewielu scen w tym serialu, które chociaż trochę przypominają to, co działo się w książkach. Możliwe, że jest to podbudowanie do późniejszej walki Ciri z Riensem na lodowisku, ale nie będę spoilerował, bo może ktoś ogląda tę recenzję także po to, żeby poznać historię w trzecim sezonie.
Twoja przyjaciółka, Yennefer.
Oj Henry, Henry, będzie mi cię brakować.
I ended up reading the books and loving them. I've been a fan of fantasy genre since I was knee-high to a grasshopper. And so for me, it was a real treat to jump into that. And Sapkowski's writing, incredible.
Zajrzałam przez okno i widzę, że masz wino. I błagam cię, byś to napełnił.
Yennefer jednak dołącza do kolacji razem z Geraltem i Ciri i dlaczego to się nazywa Wiedźmin? Później jak poczciwa rodzinka zmywają naczynia, sprzątają po kolacji i rozmawiają, śmiejąc się.
Spierdalaj.
Dobranoc.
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 Magia wody bywa przewrotna.
To samo mówiłaś o magii ziemi i magii powietrza.
Nigdy nie spotkałam kogoś o takiej mocy.
Dlaczego ten odcinek wygląda, jakby był nagrany w stylu przerysowanego snu na jawie? Wszystko tutaj jest jaskrawe i jakieś nieproporcjonalne względem reszty.
No tylko patrzcie, te pyrki mają rozmiar gnomich jajec.
Niesamowite, czego można dokonać, dostając drugą szansę.
Czekaj no, czy wy dwoje znowu się ruch...
Ja pierdolę.
Kawałek w dół doliny świętujemy Beltane. Winnaś paść.
Z wielką chęcią.
Geralt i Yennefer są stanowczo przeciwko temu pomysłowi, ale wystarczyło, że Ciri obiecała, że będzie ostrożna i Geralt się zgodził. W tym czasie w jakichś katakumbach elf karmi zamknięte w celach potwory. Człowiek, który jest z nim, mówi, że jeden z nich jest szkolony do szukania elfów i potrafi ich wyczuć z daleka. Pojawia się nowy Rience i mówi, że potrzebowałby takiego do wytropienia osoby z domieszką elfiej krwi, czyli Ciri. I w ogóle ten aktor wygląda głupio, tamten poprzedni o wiele bardziej pasował do tej roli. Szkoda.
Gage, weź najlepszych wojowników i ruszaj do Mariboru. Filavandrelu, jedź na południe do Keidu. Ona gdzieś tam jest.
Elfy też szukają Ciri i Francesca rozsyła żołnierzy na różne części kontynentu.
Powrócili.
Gość ma chyba fazę buntu, bo co chwilę zmienia fryzurę.
Następnym razem daj mi znać, jeśli zamierzasz czekać tu bezczynnie.
Francesca ma spinę z jakimś dowódcą wojsk o to, że nie wspomagają jego wojowników na froncie, zamiast tego posyłając tajne oddziały w poszukiwaniu Ciri. Woli współpracować z Nilfgaardem, bo chociaż dostaje jeść i ma dach nad głową. A jeśli cesarstwo wygra wojnę, elfy będą wolne.
Yo, yo, yo!
Obiecałeś mi księżniczkę.
Na dworze króla Wizimira jest jakaś biesiada. Rozmawia on z Dijkstrą, że jest zawiedziony tym, że do tej pory nie odnalazł Ciri, z którą chciałby się ożenić, żeby stać się jeszcze potężniejszym. Mówi, że ma dość czekania i powierzy to w ręce kogoś lepszego. I...
Radowid? Co jest?
O Boże.
O.
To działanie na pokaz. Wizimir chce tylko wszystkim przypomnieć, kto nosi koronę.
Następnie Dijkstra i Filipa zastanawiają się, co począć z, podkreślam, bratem króla Radowidem i szpieg wpada na genialny pomysł.
Może ktoś inny powinien zaopiekować się księciem, gdy ten będzie szukał mm. dziewczyny.
Już niestety wiem, do czego zmierzają. Sądząc po trailerze, który wcześniej omawiałem, Filipa odnajdzie jakoś Jaskra i wynajmie go do tego, żeby pilnował Radowida. Po drodze się w sobie zakochają i wdadzą się w romans. Ja pier... jakie to jest głupie. Geralt, Ciri i Yennefer wybierają się na wspomniane święto Belleteyn.
Chodźmy do labiryntu. Chodźcie!
Najlepszy pomysł pod słońcem, tym bardziej, że ścigają was bandy łowców nagród, którzy tylko czekają na taką okazję.
Ciri!
Okej, to już wiemy, skąd pochodziła scena z trailera, kiedy Ciri była goniona przez dziwnego stwora przypominającego insektoida i przeskakiwała nad nim jak jakaś akrobatka.
Jak ci pierdolę, to a, aż się zadymisz.
Pojawiają się Geralt i Yennefer i zaczynają walkę ze stworem. Długo to nie trwa i Geralt go zabija.
Gdy zostawisz suba, umieram.
No i czas na kolejną przeprowadzkę.
Znajdziemy sobie inny dom. Ogaro Karaczan poluje, idąc za węchem.
Ogaro Karaczan? Nie mogli wymyślić lepszej nazwy? Karaczany to jedzą moje pająki i raczej nie mają nic wspólnego z węszeniem za ofiarą. No i Geralt domyślił się, że stoi za tym wszystkim Rience, przez to, że wykradł krew Ciri z Kaer Morhen. Teraz jak niesamowity kompas działa ona jako dokładny wskaźnik położenia Ciri. Postanawiają na niego zapolować, nie widząc innego wyjścia.
Jutro wyruszasz z karawaną kupiecką, prawda?
Tak.
Chcę pojechać z tobą.
Tak samo jedna?
Też tam będziemy.
No i tak wygląda ich wielki plan. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
A ten Makot tak uwierzy, że puszczacie Ciri na szlak bez żadnej eskorty?
Uda się w drogę z kimś, komu ufamy.
O, daj spokój!
Ich plan też opiera się na Jaskrze i w skrócie chcą z biegiem wielu okoliczności dojść do takiej sytuacji, że Rience pomyśli, że Ciri podróżuje sama z Jaskrem i ich zaatakuje.
Kiedy w końcu magiczne, seksowne kobiety przestaną zjawiać się przy mnie znikąd?
Najwyraźniej Filipa ich uprzedziła.
Sporo zainwestowaliśmy w twoje działania i nie dostajemy od ciebie nic w zamian.
Chyba plan przeszkodzenia Radowidowi już wszedł w życie i teraz obrywa się za to Jaskrowi. Okazuje się, że Filipa nie przyszła sama.
Wybacz, nie usłyszałem, jak się zwierz, brachu.
A Radowid.
A, miło mi.
Przecinek książę.
Przecinek wow, stoję przed księciem.
Radowid przekonuje Jaskra, żeby zdradził, gdzie znajduje się Ciri, mówiąc, że w Redanii nie jest aż tak źle.
Dostarczysz nam dziewczynę, daję ci na to pięć dni.
Co mogę dla ciebie zrobić, Jarpen?
Przychodzi do niego Jarpen i mówi, że Geralt go potrzebuje. Wszyscy, łącznie z Jaskrem, docierają do Sherawet, czyli książkowych ruin elfickiego pałacu. Później opowiadają o Eliren i jej historii.
Da sobie radę.
Zasadzka rozpoczyna się i w ruinach pojawia się Rience, czyli po co właściwie był im tam Jaskier? Przecież była z nim tylko jedna scena. Boże, ta walka nie jest dużo lepsza od choreografii z polskiego Wiedźmina. Zwracam honor. Pojawiają się krasnoludy i nawet Jaskier, chociaż nie wiem po co.
Rience ucieka, ale Yennefer zatrzymuje w jakiś sposób teleport i Geralt w niego wchodzi. Jest walka z trailera, a w oknie pokazuje nam się piękny krajobraz rodem z Windowsa X P. Na miejscu pojawiają się też elfy z Franceską, która zmieniła jednak zdanie i nie przeszkadza jej sojusz z Nilfgaardem. Ciri widzi tego Darę i zaczyna walkę z elfami. Geralt w tym czasie łamie ręce Riensa i wraca z powrotem, wiedząc, że coś się dzieje.
Kurwa! Złamałem rękę!
Odwrót!
Elfy wkrótce się wycofują, a Ciri w tym czasie obserwuje, jak Jaskier, próbując pomóc rannemu, dostaje strzałą w plecy.
Mam dziewczynę! Mam ją!
Ten gostek, co ciągle jest przy Francesce, łapie ją, ale pojawia się Geralt i go zabija.
Nic ci nie będzie.
A jednak ucierpiała tylko lutnia.
To normalnie ulga, że weź.
Przynajmniej nie będzie trzeba słuchać jego śpiewów.
Rience to nie jedyny mag, z którym mamy do czynienia. Ktoś naprawdę potężny ma nad nim kontrolę.
Yennefer daje pomysł, żeby udać się do Aretuzy po pomoc. Geralt jednak mówi, że musi odnaleźć Riensa i puszcza je same.
Zatem pora nam się rozdzielić.
Oh shit. Here we go again.
Ciri jest w niebezpieczeństwie, tak samo jak ludzie, którzy są przy niej. Ludzie, których kocham. Dlatego lepiej, by trafiła w miejsce, gdzie nic jej nie grozi.
Jaskier jednak przystaje na propozycję Filipy, bo chce, żeby Ciri była bezpieczna. Daje jednak ultimatum, że muszą zabić Riensa. Na koniec pokazuje nam się Emhyr, który pali portrety Pavetty i najwyraźniej wszystkie swoje podobizny, a później wychodzi z kadru, przyciskając do piersi obraz przedstawiający młodą Ciri. No i tak się kończy odcinek. Był to chyba najbardziej absurdalny odcinek dotychczas. Aż strach pomyśleć, co będzie dalej i czy w ogóle będzie to choć odrobinę łączyć się z oryginałem. Serio Netflix przeszedł samego siebie i sprezentował nam takie arcydzieło najniższej klasy. W tym odcinku nic nie było dobre i szczerze chciałbym, żeby tak pozostało. Chociaż będzie można się z czegoś pośmiać, tak jak przy polskim Wiedźminie. Teraz się żegnam, ponownie zachęcam do zostawienia suba i łapki, jeśli film się spodobał, i zostawcie dzwoneczek, żeby dostać powiadomienia o kolejnych filmach z trzeciego sezonu Wiedźmina. Do zobaczenia w kolejnym i na razie.
I tego wam życzę, dostojni panowie, żebyście się posrali.